Żył nie jeden miał to i dobrze wiedział, co będzie potem. Największe skarby nie są ze złota, nie zawsze trzeba wiedzieć, kto daje. I czasem całkiem niezła robota, żadnych odblasków nie dostaje. Uboga droga, droga uboga jest. Tyle masz, ile dasz, tyle masz, ile dasz. Uboga droga, droga uboga jest. Tyle masz, ile dasz, tyle masz, ile dasz, tyle masz, ile dasz, tyle masz, ile dasz. Grają skocznie dzieciąteczku na lirze, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Wysokości, chwała na wysokości, a pokój chwała na wysokości.
Witamy pośród nas wielką rodzinę. Zapraszamy wszystkich wychodzących z kościoła do nas, żeby razem z nami śpiewali.
Ukłony w pokorze, ochotnego owoc.
Tobie serca Chwała na wysokości,
Chwała na wysokości, a pokój
na ziemi.
Chwała na wysokości,
Chwała na wysokości, a
pokój na ziemi.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
Idzie do nas święta rodzina. Brawo dla niej!
na ziemi. I myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
A pokój
na ziemi.
Chwała na wysokości,
Chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina,
Że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, Ogłaszają.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają.
Bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I trzej królowie.
I trzej królowie do nas idą! Są pośród nas już trzej królowie! I dary Panu kosztowne złożyli, idą z nami, zobaczcie!
Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Pójdźmy też i my, pójdźmy też i my przywitać Jezusa. Króla nad króla, króla nad królem uwielbić Chrystusa.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Bardzo serdecznie wszystkich witamy. Nasza szopka betlejemska wadowicka już się otworzyła w uroczystość Trzech Króli. Bardzo serdecznie witamy całą grupę, która pięknie nam zaprezentowała. Niechże parafianie obdarzą ich wdzięcznością poprzez wielkie brawa!
Cała grupa pod przewodnictwem pana Marka i pani Dorotki. Brawa dla nich! Kolędują z nami! Moi drodzy, bardzo serdecznie w takim razie witamy na tym naszym mroźnym dzisiaj, ale i radosnym miejscu. Dlatego teraz zaśpiewamy kolejną kolędę. Coś wesołego! Hej!
Hojka, hojka, zieleni się trŏwka, zieleni się trŏwka. Siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka. Siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka. Przyszedł u nich anioł i tak im powiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział. Że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział. Kłoni się go zlękli, na kolana klękli. Wszystkie łyżki i warzyszki wypadły im z ręki. Wszystkie łyżki i warzyszki wypadły im z ręki. Wypadły im z ręki, jak się dowiedzieli. I z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli. I z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli.